No to co? Zaczynamy chyba, nie? Oczywiście. Siema, tu Mikolike 222 w kolejnym odcinku z naszej serii. A w dzisiejszym odcinku wysadzamy sobie dalej naszą bazę. Jest to już 145 odcinek. <clears throat> No i 45 odcinek nagrywany. No, jaki 45? 25 odcinek nagrywany na sezonie trzecim. Patrzcie to. O cholera. Bo raz miałem taką sytuację, że rozwaliło mi bloki i lekko dostałem. Mam nadzieję, że tutaj takiego czegoś nie będzie. Oczywiście mam TNT jeszcze więcej. No i tak. No i oczywiście woda nam przeszkadza. Oczywiście się muszę upewnić, czy mam litrę. No i jeżeli ma, no to skaczę. Jupi. Kurde, tu wybucha jeszcze. Takie zlagowane. O. I cyk, osuszamy. Cyk, osuszamy. To jest w ogóle podwodna jaskinia. O, ho, ho, właśnie o tym mówię. Co też jest właśnie problematyczne. Patrzcie, jaki bug. Co jest grane, ej. <laughs> Byłem przygotowany, więc na odcinek wziąłem gąbki. I hop. No, suszyło tak naprawdę gówno, za przeproszeniem. Mamy tutaj naszą przeszkodę główną, czyli wodę. Podlecę w górę, żeby... Co jest? Podlecę w górę, żeby wam pokazać, jak to już wygląda. Nasza baza. Jak widzicie, już tutaj kawał dobrej roboty. Wysadziliśmy trochę, ale jeśli ktoś myślał, że na tej wysadzarce się skończy, to był w błędzie. Jeszcze tutaj mamy wysadzarkę. No, budowanie kolejnej byłoby marnotrawstwem. <clears throat> Dlatego zniszczyłem tamtą. <clears throat> No i materiały wziąłem. Oczywiście tutaj.
Owieczki. No i tak. No i wysadzamy sobie. Już 200 razy nie będę tego powtarzał chyba, co? To pójdzie do osuszenia. Ta górka do wysadzenia. Mamy jeszcze 46 TNT. <clears throat> No to czemu by nie? Prawda? No trochę się zniszczyła granica. Ale to nieważne. Nieważne, nieważne. Momencik. No. Musiałem uprzedzić, bo jestem w trakcie. Także wiecie, także wiecie. Rodzeństwo najmilsze. Tutaj mam tą wieżę w ogóle. Tu do wspinaczki. Teraz zobaczycie. Właśnie tą górkę też trzeba zjechać całą. Znaczy nie całą, tylko połowę. No ale jakąś jedną, nawet chyba mniej niż połowę. Zgaduję, że 1/4. Cyk. <clears throat> No ale patrzcie, jakie satisfaction, jakie kurde równo. Jak ładnie. Dokładnie. No tutaj widzicie, że mam 1, tutaj 10, tutaj <clears throat> też 10. No różne takiego typu ilości. Ale i tak idzie bardzo dużo TNT na to. Ostrość łap. Ostrość, no właśnie. No mój wróg główny, czyli woda. Znowu w akcji. Aha, tutaj. Cyk.
Co to się... Kurde, nie chce mi się już gąbek marnować. Wiecie, później wypalać w piecu i tak dalej. No tu takie źródełko zostało. Ty. No troszeczkę się tutaj wysadziło. Troszeczkę, troszeczkę tak. Polecę w górę wam pokazać jeszcze, co jest do wysadzenia. No to tak, to do osuszenia ten cały lasek pójdzie. <clears throat> Tutaj jeszcze. No i tutaj widzicie, że już no, niezły kawałek też osuszyłem, znaczy wysadziłem, poza odcinkiem też. No. Oj, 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 ajajaj. Co tu się stało? Wybuchy niebezpieczne, kurde. Widzicie, <clears throat> jaka jest sprawność w tej grze. Zaraz się rąbnę z tej drabiny i będzie sprawność. No i cyk. <clears throat> Kolejne. Jeśli macie dosyć mojego pitolenia, to ja się nie dziwię. Tam właśnie spory kawałek. Czekajcie, wam pokażę. Poza odcinkiem wysadziłem. O. O tam o, o tam o. No i też troszeczkę też posuszałem. Też. Cyk. No, odcinek taki trochę nudny, ale jakoś tam. Mam nadzieję, że przełkniecie. No właśnie z tego 40 TNT też coś trochę. Trochę tam zrobimy. Uciekaj! Szybko pod wodę. Haha, jestem bezpieczny. Wow. No i dobra. Chodź tu szybko na górę, mi się nie chce. Ale mi się zachce.
<clears throat> Noc idzie. No to niedobrze, bo się boję, że mnie mogą strącić. O właśnie, o tych gadzinach mówię. Uciekam. Ostatnia fajerwerka. O nie. Nie mam już fajerwerek. No dobrze, trudno. Cześć szkielet, cześć. Mogę cię rozpieprzyć za free? Gdzie jest to łóżko? Się ciemno robi, kurde. Co ja bez łóżka zrobię? Kurde, jeszcze burza będzie chyba. Jest łóżko. Żeby mi creeper nic nie wysadził. Ile ich tu jest? No właśnie, burza. O, zaraz mnie obudzą. Patrzcie, patrzcie, patrzcie to. Patrzcie to. O właśnie. Zasrane fantomy. Ja tych stworzeń nienawidzę. Najgorsze stworzenie od wersji 1.13. Po prostu najgorsze. <clears throat> No już chciałem, kurde, fajerwerką polecieć. A to nie ma w życiu tak łatwo. Tutaj gąbki mam. 24 dirta. A weźmiemy go więcej. <clears throat> No bo czemuż by nie? Cały czas tak powtarzam. Tam mam w ogóle bagna. No i farmę, wiecie, co sobie ogarniemy. No. No, no, no. Tą ogromną że dziurę wysadziłem, kurde, poza odcinkiem. Poza odcinkiem również tutaj. Osuszałem. O, widzicie? Tam się jara netherrack. Mam to grzecznie w dupie.
Nie wziąłem ani totemów, ani nic. Łódką nawet, tylko fajerwerkami. Super. <laughs> Będę mieć ogrom płynięcia oceanem. Ale nie w tym rzecz. Nie w tym rzecz. Będziemy robić bazę. Do mojej willi, w magazynie, gdzie sobie proch składuję i tak dalej. O. Widzicie emeraldy. Jak fajnie. Mieć warto mieć. Się władowujemy na górę. Weź mnie puść. Hop, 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 hop. I parkour master, dokładnie. Elegancko. Cyku, cyku. Oj, za dużo. Będzie wielkie łobudubu. Jaki dźwięk. What the fuck. Jakie dźwięki? Czekajcie, jeszcze nawet sam podgłośnie. Eleganckie dźwięki. Będzie to? No będzie, a jak? Dobra, już nie będę was męczyć tymi dźwiękami. <laughs> Co jest? Dźwięk zmienili? Dźwięk zmienili, czy to takie lagi są? TNT. Takie końcowe coś. Ulala. Już TNT. A, wsadzę, wiecie? Czemu nie? Pakujemy tu 11. Tu też 11.
Także. Widzicie, że tutaj są już rezultaty, ogromna dziura. Powoli zaczyna tutaj coś powstawać. W kolejnym odcinku już to wszystko wysadzę sobie na fullu. Będzie lekka przerwa, no trochę to będzie czasochłonne i zrobię odcinek z wyrównywania terenu. Jak będę to kopał, jeszcze sobie farma utopców powstanie, farma wiedźm, no i tak dalej. Co ja żem zrobił? Ożeż ty, cholera jasna. Cholera jasna. No już ten odcinek podejrzewam, że trwa godzinę. No więc co, nie będę was zanudzał. Za chwileczkę kończę, hehe. Nie teraz, tylko za chwileczkę. <clears throat> Ratuj się kto może. A, pomocy. Dobra. Zaraz przejdziemy dalej, nie krówki. Zaraz przejdziemy dalej. Coś tam będziemy próbować jeszcze osuszać tutaj. Dokładnie. Jogrzym ładnie trafił. No kto wizy nie wziąłem oczywiście, bo po co? Głupi ja, nie mogę osuszyć. To jest właśnie najgorsze, że jak się nie trafi gąbką w odpowiedni punkt. Coś to dało. Tak se zrobię. Tak, tak, patrzcie to. Tak. Nice. Dobra, już to nie ma sensu. To jest taki odcinek z wysadzania. Ja się żegnam, może zrobię trzecią część tego, jak się już nie zanudzicie na śmierć. Ja się na spokojnie tutaj utopię. Ale fajne cave'y. Wow.
Refleks. Dobra, siema i cześć. Aż tak sam z ciekawości sprawdzę. O kurna, 18 minut. O ty człowieku jeden.